Cześć, witajcie. Z racji tego, że dzisiaj na dworze pogoda nie skłania do tego, żeby robić cokolwiek na zewnątrz, postanowiłem wreszcie nagrać krótkie filmy odnoszące się do pytań zadawanych w komentarzach dalszego rozwoju, czy samych mechanizmów działania żaluzji. Tak więc, kontynuując, jak już wspomniałem, wielu, wielu z Was w komentarzach pyta się skąd, co, jak odnośnie prętów, płaskowników, w przypadku cięcia pręcików czy prowadnic. Problem już omówiłem wcześniej, tam jeszcze tylko potem domówię. Sam płaskownik. Jest to również płaskownik aluminiowy, kupiony w markecie budowlanym. Także praktycznie w każdym jest, bo się spotkałem z wieloma. Aukcje internetowe również. Tak, po przypadku pręta rzucę jakieś linki, żebyście mogli sobie to popatrzeć. To jest akurat 15, tam 14,75. Odcinki również metr, 2 metry grubości. Mamy 1,85, czyli tam etykieta mówi 15 na 2. Także etykieta etykiecie, tu rzeczywistość jest inna. Także płaskownik mamy. I teraz zgodnie z tym, co potrzebujemy, wiercimy otwory pod śruby stożkowe, pod wkręty do drewna stożkowe. Ja sobie pierwotnie zrobiłem kiedyś taki szablon. Tam pierwsza wartość nie ma znaczenia, 10 mm od krawędzi, ale między tą kolejną jest 100 mm, tyle co potrzebowałem, między osiami otworów. Czyli jak sobie na szybko zmierzę od końca otworu do końca otworu, mam 100 mm. Nie wiem, czy to będzie widać. Zresztą to jest mniej istotne. Także to było pierwotnie tak robione, że miałem taki szablon z kawałka i potem sobie wierciłem otwór, przykładałem o kolejny i w tym otworze drugim wierciłem następne, żeby szybko sobie to zwielokrotnić. To była pierwsza wersja tego. Tutaj jeszcze widzicie zagięcia, ale to już potem było do wiercenia otworków na krawędzi.
Do już mocowania tych prowadnic, czyli po prostu brałem sobie, przykładałem tak o, w taki sposób, w miarę środkowałem i miałem wiertłem kopiującym, robiłem sobie po prostu otworek pod ten mały wkręcik. Także taka mała ewolucja była. Zaraz pokażę same wiertła kopiujące. Ułatwiają życie, chociaż nie są niezbędne, bo pierwsze wykonanie robiłem normalnie wiertłem bez tylko na tych prowadnicach. Potem jak już miałem, w sensie chciałem korzystać z te wiertła kopiujące, jest to po prostu wiertło, które jak wkładamy w otworek, to mamy z jednej strony nam zostaje po prostu osłonka, wiertło nam się chowa. I te wiertła kopiujące wykorzystałem potem w sposób taki, że miałem zrobione już tego typu szablony, że przykładałem sobie do belki, przykręcałem i wiertłem kopiującym każdy otwór sobie przesuwałem i zaznaczałem. Potem zaś to pogłębiałem już na prawidłową głębokość i też średnicę. Ja robiłem tak, że w deskę dawałem, czyli w ten element, czyli tą żaluzję, lamelkę, robiłem tu otworek sobie szóstkę, żeby był bardziej pasowny, zaś w belkę, te boki dawałem 6,5. Ja to co prawda robiłem, bo mam, za pomocą takiego sprzętu, czyli wiertarki stołowej, co też znacznie mi ułatwiało pracę, bo sobie ustawiałem głębokości, wszystkie inne rzeczy i to szło znacznie sprawniej. Ale za pomocą zwykłej wkrętarki też to zrobimy. Nie jest to powiedziane, że musi być tego typu sprzęt. No po prostu mam to, wykorzystuję. Następnie takie otwory pogłębiałem. I teraz też przychodzi pogłębiacz ręczny. Też fajna sprawa. Bierzemy sobie i jest faza zrobiona. Czy właśnie łamanie krawędzi, czy pogłębianie, to jedno z dwóch. Albo po prostu wiertarka czy wkrętarka, pogłębiacze stożkowe i pod łeb, który używamy wkrętu, on mniejszy pod mniejsze łebki, pogłębiamy na odpowiednią sobie głębokość. Teraz sama, no tutaj o ile miałem szablony, to już mam rozstaw zrobiony te 100 mm, mogę sobie spokojnie robić, ale możemy też wykorzystać sobie suwiarkę traserską. Nic prostszego, ustawić wymiar i to po prostu przeciągnąć. Mamy kreskę, możemy zrobić markerem, nie ma najmniejszego problemu.
Piotrek, trzeba już się szykować i wychodzić zaraz.
Równie dobrze możemy też sobie próbować to zrobić suwmiarką. Ustawić wymiar, zblokować i też sobie kreskę zrobimy. Także tu tak naprawdę ograniczeń nie ma, nie możemy powiedzieć, że nie mamy sprzętu, nie zrobimy. Tak samo rysik traserski. Możemy wziąć sobie zwykłą miarę, metrówkę, rozciągnąć i sobie po prostu postawić kreskę. Dobrze było potem to punktakiem zaznaczyć, żeby nam wiertło się nie ślizgało. Ale to też nie jest konieczne. Także płaskownik, market budowlany bądź portal aukcyjny, ile tego potrzebujemy. Wyciąć na odpowiednią długość. Ja osobiście korzystałem z dwumetrowych. Ciąłem sobie powiedzmy po dwa odcinki z dwumetrowego, taki gdzieś tam odpad zostaje do wykorzystania do innych realizacji. I naprawdę bardzo fajna, fajna sprawa. Dzięki za uwagę.